Wychodząc czy wyjeżdżając na drogę rowerem, czy też siedząc w samochodzie jako pasażer czy kierujący, znajdując się w pasie drogowym, czyli na chodniku, poboczu, jezdni, tak? Musicie pamiętać, że jesteście uczestnikami ruchu.
Na pewno lepiej jest zapobiegać niż później leczyć. Dlatego ta prewencja ma bardzo duże znaczenie.
Niestety praktyka jest taka, że będąc na rowerze czujemy się pokrzywdzeni, bo jesteśmy niechronionymi uczestnikami ruchu, zatem wszyscy inni powinni na nas uważać. To nie jest prawda. Wszyscy na wszystkich powinni uważać i rowerzyści też powinni uważać na wszystkich innych.
Idąc na rower zawsze zakładamy kask.
Sprawny rower to twoje bezpieczeństwo. Pamiętaj o serwisie.
Pamiętajmy, że obowiązkowym wyposażeniem roweru są sprawne hamulce, lampki oraz dzwonek.
Zawsze.
Przestrzegam
przepisów ruchu Nawet gdy mam pierwszeństwo, upewniam się, czy droga jest wolna.
drogowego.
Oczywiście zawsze przed skrzyżowaniem zwalniamy, ręce trzymamy na hamulcach. Przejście dla pieszych. To trema, na hamulcach zawsze trzymamy ręce i Wiktoria, a jak trzeba oczywiście to rower zawsze przeprowadzamy przez...
Jak skręcam, sygnalizuję to ręką.
My zakręty zawsze chłodzą łagodnym łukiem.
Zawsze jesteśmy ostrożni na drodze i oczywiście nie zapominamy o elementach odblaskowych.
Jeżeli tylko są, jeżdżę ścieżkami rowerowymi.
Grace is never the reward. It's a price you never could afford. You can count your change, but you can't exchange your dignity.